Witam. W tej części chciałbym pokazać, jak na podstawie punktów bądź punktów zaimportowanych do Magnet Field, bądź utworzonych, bądź po prostu na bieżąco mierzonych, można utworzyć powierzchnię w samym środowisku właśnie w oprogramowaniu Magnet Field. Ja na widoku szkicu, jak widać, przygotowałem sobie wcześniej kilka punktów. Część z nich jest z importu, część powstała na bazie pomiaru powykonawczego drogi i to są te punkty tutaj zaznaczone krzyżykami na czerwono. I na podstawie tych punktów chciałbym utworzyć pierwszy model terenu. Aby to zrobić, muszę udać się do edycji i DTM. No i tutaj mam pustą listę. Wybieram opcję dodaj, wybieram punkty, dodaj punkty. W jaki sposób dodam te punkty, żeby nie uwzględniło mi innych punktów? Wybiorę je według numeru. Moje punkty zaczynają się od jedynki. Sprawdziłem wcześniej, kończą się przed na pewno numerem 500, więc dam trochę szerszy zakres. Mogę sprawdzić wszystkie punkty, wybrać również dowolny z punktów i sprawdzić informacje o nim, podstawowe informacje dotyczące punktu. Mogę również zdefiniować własną granicę, edycja granicy. Przejdę do edycji granicy. Mógłbym na przykład odrzucić jakiś punkt z granicy i zmniejszyć powierzchnię tego modelu. U mnie się wszystko zgadza. No i tak naprawdę już teraz mógłbym przejść do zapisu tego modelu 3D. To, co jeszcze widzę tutaj w tym oknie tworzenia modelu, to jest na pewno opcja wyboru punktów z mapy bądź wyboru z listy. U mnie jest już wszystko OK. Mogę przejść do zapisu i zapisać mój model. Model drogi 3D. OK. To, co mi się pierwsze pojawiło, to podstawowe informacje o tym modelu, w jaki sposób został utworzony, z ilu punktów, maksymalna, minimalna wysokość oraz taki podstawowy szkic tego modelu. W ramach bardziej efektownej wizualizacji mogę przejść do widoku szkicu i w widoku szkicu mam mój model, może zmienię jego kolor. Przejdę do edycji, wybierz kolor, niech będzie taki, który będzie lepiej widoczny na tym podkładzie. Mam tutaj swój model, który przed chwilą utworzyłem. Mogę oczywiście przejść do widoku 3D. W widoku 3D trochę przeszkadzają mi tutaj powstałe punkty, więc wyłączę na chwilę te punkty I widzę sam widok modelu. Gdyby model nie był zbyt zróżnicowany wysokościowo, jest opcja pozwalająca na rozszerzenie tych wysokości. Możemy w ten sposób sprawdzić, jak został utworzony dany model, czy nie ma jakichś punktów, które nie pasują nam do tego modelu. Chciałbym pokazać teraz tworzenie modelu na bazie punktów znajdujących się na danej warstwie. Wejdę ponownie w edycję, znowu DTM. Mój model wcześniejszy został zachowany, dodam następny. No i to, co mnie teraz interesuje, to również punkty, ale punkty po warstwie. No i mam tutaj warstwy, na których znajdują się różne obiekty. Interesuje mnie ta warstwa niebieska. Akceptuję. No i tak naprawdę wszystkie punkty zostały dodane i będą tworzyć mój model. Sprawdzę jeszcze granice. A myślę, że tutaj jest wszystko tak, jak powinno być. Przejdę do zapisu, na przykład niecka. Model został utworzony. Mam widok szkicu, mam wyniki. Jest taki, jaki chciałem. Dodam jeszcze jeden model. Tym razem będzie to powierzchnia utworzona z samych punktów granicznych. No i tutaj ponownie przechodzę do opcji Dodaj, również na podstawie punktów. Tym razem wybiorę punkty według kodów. Więc wchodzę w kody, wybieram kod, który mnie interesuje z listy kodów i po akceptacji pojawiły mi się na liście tylko te punkty, które mają kod góra, czyli punkty od góry tej niecki. Zapiszę to i nadam nazwę niecka góra. Zaakceptuję. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko jest tak, jak powinno. Aby lepiej rozróżnić między sobą modele, przejdę do edycji jednego z nich i zmienię kolor w taki sposób, bym łatwo i widział w widoku szkicu, ale i również bym rozróżniał modele między sobą. I podejrzę moje modele w widoku 3D. Ostatnim sposobem na tworzenie modeli jest tworzenie modeli bezpośrednio z pomiaru. No, można to również tworzyć, tak jak ostatnio to pokazywałem, podczas tworzenia raportu terenowego. Natomiast jeżeli chcemy utworzyć na podstawie punktów, które bieżąco mierzymy, wchodzimy w pomiar i wybieramy opcję DTM. No i w opcji DTM wpisujemy pierwsze to nazwę powierzchni, którą będziemy chcieli utworzyć.
Przechodzimy do następnej zakładki. Możemy ustawić dowolne parametry, które chcemy, aby nam się tutaj pojawiły. Ciekawą opcją jest ustawienie odległości do ostatniego punktu mierzonego i również opcji kąta poziomego. I w tym przypadku ja pomierzę pierwszy punkt. Ustawię jeszcze podgląd tych punktów. Przemieściłem się o pewną odległość. Jeżeli chciałbym zobaczyć, w jakim kącie i o jaką odległość, to cały czas będzie mi to wyświetlane. Czyli przemieszczając się, możemy mniej więcej w podobnych odstępach zapisywać punkty. Dokonuję zapisu kolejnych punktów. Już nie będę przykładał się konkretnie do tego, gdzie te punkty będą się znajdować. Bardziej chodzi tutaj o samą ideę pomiaru. No i jeżeli pomiar został przeze mnie zakończony, pomierzyłem te punkty, które będą należały do tej powierzchni. Wychodzę, dostaję informację o raporcie z tej powierzchni. Mogę ten raport zapisać. Natomiast powierzchnia ta znajduje się w DTM-ach. No i możemy ją podejrzeć dokładnie. No i również w widoku szkicu wszystkie utworzone powierzchnie w oprogramowaniu Magnet Field możemy podejrzeć również w widoku 3D i zobaczyć, jak one wyglądają. Na dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.